Dzisiaj sprawdzimy, które ruskie są lepsze, czy ruskie z Rosji, czy ruskie z Polski. Także weźmiemy paczkę jedną takich pierogów z ziemniakami rosyjskie i pierogi ruskie firmy Anita z Polski. Zobaczymy, które lepsze. Witajcie, dzisiaj mamy naprawdę bardzo ciekawy test. Pierogi ruskie, ale pierogi ruskie naprawdę z Rosji i pierogi ruskie z Polski. Ciekawe, które są lepsze. Nigdy tych nie jadłem, nigdy tych nie jadłem. Te może kiedyś raz próbowałem, ale nie pamiętam, nie pamiętam już tego smaku. Także bardzo ciekawy test, myślę, które będą lepsze. Nie wiem, nie mam pojęcia, bo tak jak mówię, tych nigdy nie próbowałem, a tych nie pamiętam. Jeśli jesteście ciekawi, zostawcie obserwację, polubienie, no i czekajcie, aż się gotują i aż będę próbował. No i słuchajcie, już mam gotowane pierogi. Tutaj mamy po prawej pierogi ruskie z Polski i po lewej pierogi ruskie z Rosji. No i co, czas przetestować, zobaczymy, które lepsze, które smaczniejsze. Na pierwszy rzut oka widać, że są dużo mniejsze, ale to, że mniejsze, nie znaczy, że są yy, gorsze. Zaraz zobaczymy po smaku. Smak jest najważniejszy. Najpierw polski, polski, ruski. W środku mamy taką masę, czyli no białe, trochę twarogu widać. Są takie kwaskowate trochę, nie wiem czy od tego twarogu, czy od czego. Te kwaśne coś jest dziwne. Wolałbym, żeby tego nie było. Też widzę, że trochę pieprzu tutaj jest. Nie zjadłbym więcej niż dwa czy trzy. No dobra, czas porównać. Może te będą trochę lepsze, albo jeszcze gorsze. Tu już wygląda jak napchane naprawdę takimi ziemniaczkami te pierogi. Smak zupełnie inny. Ale te są naprawdę dobre. Mm. Te są pyszne, te bym zjadł. Jeszcze bym dodał boczku czy jakiegoś, jakiejś cebuli. Te są mega smaczne. Bardzo chciałem, żeby wygrały nasze te polskie, ruskie. Chociaż i tak bym ich nie jadł. No ale niestety. Te z Rosji mają dużo więcej smaku, są lepsze, są dobre. Zjadłbym spokojnie całą, no może całej paczki nie zjadł, ale tak na obiad bym e, wcisnął takie pierożki. No tych jednak nie skończę. Są bardzo średnie. No ale co, jeśli mam być szczery, te pierogi są dużo lepsze. Polecam spróbować. Naprawdę są ok, jeśli chodzi o paczkowane. Myślę, że jedne z lepszych, które jedliście. Też ich nigdy nie próbowałem, więc naprawdę spoko. No nic, koniec testu. Trzymajcie się i teraz czekamy na kolejny test.